Dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta urodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Maria Panna.
Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Bardzo serdecznie witamy naszych kochanych parafian i wszystkich, którzy będą nas oglądać. Jesteśmy już po modlitwie waszej intencji, bo cieszymy się z narodzenia Pana Jezusa i życzymy Wam, aby Chrystus, tak jak w naszej wspólnocie, narodził się w waszych domach, w waszych sercach. Najpełniej przyjdzie, kiedy przyjdziemy do kościoła, na pasterkę, w Boże Narodzenie, w drugi dzień świąt, w Niedzielę Świętej Rodziny, by przyjąć Go w Komunii Świętej. Błogosławieństwa, zdrowia, nie bójcie się, bo Pan się narodził. Wszystkiego najlepszego, wesołych, błogosławionych świąt.
Tak, z zachowaniem dystansu społecznego.
No i jeszcze jedną kolędkę, żeby wszyscy parafianie wiedzieli, że my też śpiewamy w czasie Wigilii.
Że mamy chór niezły.
Że mamy chór.
Tak.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej grodzi. Aniołowie się Radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Mówią do pasterzy.
Mówią do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czem prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Śpiewały siostry ze Zgromadzenia Córek Świętego Franciszka Strawickiego, siostra Barbara, siostra Agata, siostra Wiesława i siostra Emilia. Akompaniował ksiądz Piotr, który właśnie w tej chwili się pojawił, obok ksiądz Witek, nasz ksiądz prałat i ja. Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy Was bardzo serdecznie.
Wesołych świąt!
Szczęść Boże.
Bo to były wygłupy straszne. Siostra Agata robiła fikołki.
Jeszcze jedną, tak? Jeszcze?
Będzie.
Usiadł do instrumentu i zadowolniony.
A teraz życzenia.
No taką fajną.
Whisky moja żona.